Eee, zawalczę sobie z Carter Slade'em do trzech o kwotę sto M. Eee, ja jestem ready. Dobra, to lecimy. Kto wygra trzy walki, zgarnia sto M. Ostatnio rozjebał mnie na stu procentach, zobaczymy, jak będzie teraz.
Ej, mam ofertę za łapę F O.
Siedź cicho, bo nagrywam odcinek, szczurojadzie.
Ja pierdolę.
A nie przeszkadzasz.
Pierdalam stąd.
Nara. O, ale dostał C K. A zrobiłem mu już absorpcję. Klątwa. Oślepka może jeszcze? Ale mu dotyk wyleczył. Teraz mi dotyk. Uniczek, mu szybko. Uniczek, on, a nie, Makao ma. Mm, dobra, cyk. U, uniczek, a tu klątewka. Ale on się długo zastanawia nad tymi turami. Pokazuję, o, pokazuję. czterysta dziewięćdziesiąt panca zniszczyłem, to jeszcze jeden, o. Teraz mogę. Tak. On jest po ostatnim, ja jestem przed. On jest bez panca i teraz do zera? jeden procent. Po leku cztery, mi jeszcze dotyk. Dobra, jeden zero. Kurde.
Easy.
Y Ciekawe, czy to będzie łatwe sto M.
Mm.
Dobra, jeden zero. Mm. Mm, B. Nie, gotowy to niech bije. Teraz chyba nawet do erki nie dobił, z tego co mi się wydaje. Ale mogę się mylić. Klątwy nie było. Ciekawe, czy... Nie, klątwę raczej ma wokół. O, dotyk. I klątwa, dotyk. Dobra, tu ładnie siadło. Jeszcze jakby był trzeci cios. Uniczek. Ile ma zniszczone? dwieście dziewięćdziesiąt. To jeszcze ze dwa zadziory.
Choć może te... Nie no, teraz dojdę mu do erki. Tak. Dobra, ma szesnaście. No zero. dwa zero jeszcze. Jedna jest win. Dobra. Ciekawe, czy ma przeszykowany stołem już. <laughs> Ech. Możesz bić. Dobra. Nic na Discordzie nie piszę, na P W też nic nie odpisuję. Ciekawe, czy jak przejebie, czy da te stołem. No, teraz bije błyskiem. <laughs> Ja mu robię te uniki. <laughs> Nic trafić nie może. No, ale na tym zestawie ma mało apsy. Przed chwilą miał więcej.
Grasz na ten? Grasz na Woja?
E, czekaj, już ostatnią kończę walkę. I odbieram moje stołem ciężko zarobione. Ile ma zniszczone? czterysta dziewięćdziesiąt, dobra. Ech, dobra, wygrałem.
Easy w chuj. Taki flash.
No, łatwe stołem. Cztery heroiki na topkę.
pięć minut stałem.
No. Dokładnie cztery pięćdziesiąt.
Jaką dzi-
Jak zarabiać Margonem?
Dobra, handluj.
jakąś dziwną, dziwną ofertę dostałem i sobie porównuję to do WOŚP-u, że Kotarski sprzedaje książkę i za darmo jakiś tam
Kurde, gada jakiś pajac. Ech, na innej postce mam, czekaj. Okej, podeślij na pocztę. A ja relog E dwa. Dobra. Ma mi podesłać na pocztę.
by się nagle to wzięło.
Dobra, mówisz, że zaraz mi podeślę na postkę? Zobaczymy.
<chuckles> Na pewno.
A, wojna najpierw, dobra, lecę. Nie no, był taki pewny. Chciał się założyć, więc raczej da.
Chociaż mi się wydaje, że teraz, nie wiem, ludzie Margonem są jacyś tacy doroślejsi.
No za... Dobra.
Nie ma takich skamów w sumie, jak były tam kilka lat temu. Tak ze trzy albo
Nie wiem, jak ja rolnika Bedera nie ojebałem na jeden G jak mogłem.
Teraz Margo nie opłaca się opierdalać, za bardzo psujesz sobie opinię. Tym bardziej, że teraz handel jest międzyserwerowy głównie.
No właśnie, no. Ale też ludzie są tacy, nie wiem, jacyś...
Nie powinno. Czym ty... Chwila, czym ty to kurwa nagrywasz? Co to jest?
No program.
Nie pierdolę, jakaś panta...
Dawid jest już? Nie.
Nie.
Czemu?
Teraz jest.
Przecież... Czemu nie O B S-em? O M G.
No bo jakbym miał O B S-a, to byś nie widział teraz live'a. Kumasz?
No nie wiem. Nie wiem, ja O B...
Bo mi wtedy przeszkadza ten, nie wyświetla mi na Discordzie obrazu. Idę zobaczyć, czy wysłał. Nie będę mógł powiedzieć śmiało, łatwe sto M. <laughs> Na Discordzie też nic nie napisał. <laughs> Dobra, jeszcze nie ma. O, i handel z bestią margonemską. <sighs> To było dobrze spędzone pięć minut. Dziękować, sto M zarobione, elegancko. A jak wy myślicie? Dobry pitos, nie? W bardzo małym czasie zrobiony. Z dziewiątką.
A ja z jeden... Ja...
dwanaście, trzy dwanaście.
Powiedz, z kim się bije.
Ty, ja z Wejo... Ja z We... Ja z Wejonem walczę.
Powiedz, z kim się bije osiem. Z kim się bije osiem.
Osiem.
Ja z Donzem chyba.
Zaraz ci Myko napiszę. Ja kontra dziesięć. A, ja kontra król. A, bo jestem dwa, nie trzy.
Trzy dwanaście.
<laughs> Zrozumiałe.
Elo.
Siema.
Ja z Wejonem walczę.
A nie, czekaj, ja
osiem, osiem, pięć,
Robił.
skupiony.
Hantuś.
A, śruba.
Ja z Hantusiem.
O, śruba, walczysz ze mną.
Tak. Widzę właśnie. O, niezły był ten debiut, szybko się też skończy, widzę.
Nie, no możesz wygrać przecież.
No, zawsze mogę wygrać, ale jak to pójdzie, to cholera wie.
siedem stoi. Kto jest siedem? <laughs> Ksija.
Uff.
E, dobra, możesz... Czekaj.
Czekaj, kto to jest
To
Ta, możesz bić
łysica?
już jadę.
jak coś.
Ja jestem siły.
Dobra. No to co, no to kurwa go.
Gdzie jest Hanta?
Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dzisiaj jest jakiś dzień z tropicielami. Z Frankiem też walczyłem.
Nie wiem, zmienię trochę kół na tego Hantala.
Na razie cały czas
Ech, uniki powchodziły ładnie.
No, ja z Wejonem walczę ogólnie, ale coś, coś uciekł ode mnie.
Te dotyczki ładnie wchodzą, ale nimi.
A, weź skupiony.
dobrze jest. Ale mogłoby
Jak na razie
Dobra.
być lepiej.
dobrze idzie dla ciebie. Dobra, wróciłem troszeczkę do walki.
Oj, już trochę gorzej.
Biję Hantusia z Belcebekiem.
Co ja tak mało panca zniszczyłem dopiero?
Giga mocny drop i tyle.
Dziwne.
O, już po R C.
Ta, chyba
Ej, co?
To jest skupiony.
zdedam. O kurwa, O R K jeszcze.
O.
Dobra, Cebek siadł.
Iz, czekaj.
Oj, ale dotyk.
Ja.
O.
Ej, już po walce.
O.
Sorki, że zepsułem ci debiut.
O M G.
No i tak, nie było tak źle.
Kurwa mać, ale się zesrałem prawie.
Dobra.
Dużo strasznie dotyków posiada.
To znaczy ja na tego tanca i tak potrzebuję dużo zamienników pod tropa, bo rzadki mi brakuje fest.
Ej, czego skupiony walczy?
No nic.
Dotyk musi być.
Gdzie to jest? Yy, B.
Lepsza i O, cebek.
O kurwa, ale to...
<laughs>
Dobra, niech on bije.
Dwa cebeki pod rząd mu zajebałem.
A jak chcecie zobaczyć timery obcinaczy i, i P D G, to tam macie na filmie Franco wszystkie herosy i w ogóle Tytani.
O, Franco wrzucił film z naszej walki?
Jakby kogoś... Ta i normalnie z luptogami. <laughs> Wszystko. trzysta I Q.
Miałem pojedynczy dotyk, znaczy pojedynczy cebek i dwa razy pod rząd siadł.
Mu dotyczek, Miklon Tewka. Oślepka, jestem po R C.
Myko poległ nie?
Napierdala tymi błyskami.
Pierdolę. To jest, co to za obrazek z Byiem jest?
Dobra, tak.
Ty naprawdę się go zapytać, to jest podrabiane, czy tak czy pisałeś kiedyś tak do niego? Mieszkasz nadal z matką, tak napisałeś do Bynia?
Ja kto tam stoi na dole?
Ej kur... Prawie z Myko, prawie z Myko wygrałem.
czterdzieści.
Kurwa, mogłeś go rozjebać.
Tam na dole kto to stoi?
Skupiony.
Po ostatnim jest.
Skupiony.
Teraz albo mi ominie, to znaczy albo mnie zajebie, albo go ubije.
To jest to.
Ech, wygrałem.
Nie no czemu?
Łatwo.
A ja ale close.
A tam łatwo, ledwo, ledwo gruby.
Ta. Pa, sześć procent.
Znaczy, no.
Nie no, ale błyski masz tak źle nie siadały.
Dobra, to...
Tutaj.
Jakbym zajebał R K Mykosiowi, to też bym wygrał. Ale niestety.
<laughs> No, ja coś czuję, że...
Teraz ten...
A czekaj, tu jest skupiony, Serwol i Mykoś. To kto chce z Mykosiem się <laughs> napierdalać?
Nie.
Myko rewanż wziął za ostatnią łaźnię.
Skupiony go bije.
No ja bym wolał chyba ze Serwolem. Nie no, zostawię cię.
Ciekawe.
Dobra, możesz bić.
Mykoś ciekawe jak...
Aha, czekaj.
Nie wiem, nie no, zostawię już ten dotyk. W walce z Wikerem siadł raz.
Chyba też zostawię tą erkę. Dobra, bije się. Bije.
Nie no, Erkę możesz zdjąć. Kurwa.
<laughs>
Dobra, nie idzie aż tak źle. Mało panca tu niszczy, osiemdziesiąt pięć tylko. Um. Dobra, teraz tak.
A jak, jak się nazywa ta, ta, ta ze strojem? Luna jaka? Luna?
A.
Co? Pomylona Luna? Dobrze kojarzę?
Tak.
Ogarnę.
Dobra, już jesteś, masz tyle panca
Grafiki.
Serwol.
zniszczone, że więcej nie muszę.
Czemu ci erki nie przebiłem?
O, o.
Dotyk? Do... No co?
Ale zdechłeś już.
Miałem, miałem, miałem O R K.
Z kim?
Kurwa mać.
Finał z Serwolem albo skupionym. A nie, skupionym albo Mykosiem.
Ej, dobra, skupiony musi znowu wygrać z Mykosiem tak jak ostatnio i S. Pa.
No ty miałeś cztery C K, a ja jeden.
Ej, Dramon, ale tutaj
Tutaj trzeci
Nie.
nie ma.
cios więcej dał.
W walce z tobą nigdy mi nic nie siada.
Eee, Mykoś. No to dobra, na tym zestawie ja na... Czekajcie. Dobra, piszę.
Powtórka z rozrywki dla Mykosia.
B.
Niech bije i tak spróbowałbym bić tą trutą. Albo truta plus ten, żeby tego jego slowa pojebanego, przecież on nie będzie dublował w tej walce, nie?
Nie słowo.
Tylko że problemem jest to, że no co mi z tego, jak ja umółek nie mam, nie? Mam tylko te podmaga.
Spokojnie. Po wakacjach.
Żebyś to przegrał.
Już mu dotyczek siadł. Już kontra.
A, ta pomylona Luna nie ma żadnych tych y,
Ile ma ten e, dotyk?
y, przykładowych grafik.
Kontra.
Ty, farciarzu jeden.
Myko G G chyba.
Nie no, z tym Mykosiem to się nie da walczyć, no.
Aj karamba.
Jak on mi z kontry więcej napierdala niż ja z ciosu.
A, pamiętam, to jest sześć procent kosztuje.
Ty, Kaiser, chodź do A.